Radek to taki przypadek, co nie lubi czczych gadek. Zamiast czekać na taborecie i modlić się w berecie, on home office planuje. Choć emocji nie brakuje, bo wie, że to czas specjalny, a jego sprzeciw marny, więc bez żadnej mediacji poddaje się izolacji. Myśli, myśli Radek, co nie lubi zagadek, jak robić wszystko zdalnie. I podchodząc realnie, robi zdjęcia faktur kosztowych, tych starszych i całkiem nowych, i mając w inboxie całość, czuje ogromną radość, nie pędząc do księgowej Zosi, choć to dobrze znosi. No bo lubi wypić kawę i dostać dobrą radę, lecz sytuacja do zmiany go zmusza i w ogóle się z domu nie rusza. Więc drogi Janku, Beato i także ty, Agato, dbaj o własne zdrowie i miej to w głowie, by faktur cały plik wysyłać tylko przez klik.